Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj przedstawiam wam zapowiedź niedzielnych meczy czwartej rundy Nice pierwszej ligi żużlowej i drugiej ligi oraz jedno spotkanie w ramach trzeciej kolejki PGE Ekstraligi i jedno w ramach piątej kolejki. Więc zaczynajmy. A od razu przenosimy się do Krakowa, gdzie miejscowa Wanda podejmie Kolejarz Rawicz. Jeśli pozwolą na to warunki atmosferyczne, Wanda Kraków w niedzielę odjedzie dopiero drugie spotkanie ligowe. Rywalem podopiecznych Stanisława Burzy będzie wzmocniona ekipa Kolejarza Rawicz. Jeszcze w czwartek wydawało się, że trudno będzie o rozegranie również najbliższego zaległego meczu z Kolejarzem Rawicz, bowiem przedstawione przez klub zdjęcia pokazujące stan toru nie napawały optymizmem. Biorąc pod uwagę rozkład sił w drugiej lidze żużlowej, nasuwa się stwierdzenie, że pojedynek z Kolejarzem jest dla krakowian jedną z niewielu w tym sezonie okazji do zdobycia meczowych punktów. Tym bardziej, że Rawiczanie borykali się ostatnio z problemami kadrowymi. Te jednak odeszły w niepamięć i to Kolejarz może przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Do zespołu dołączyli Luke Becker oraz Liam May. Pierwszy z nich to spory talent, co pokazywał już w poprzednim sezonie. Ponadto polskim klubom polecał go sam Greg Hancock, a rzadko zdarza się, aby zawodnik otrzymał rekomendację od czterokrotnego mistrza świata. Ponadto do startów potwierdzony został Facundo Albin. I można się spodziewać, że Argentyńczyk wróci do jazdy w polskiej lidze, czego domagała się część fanów rawickiej drużyny, chwaląc jednocześnie jego waleczność i efektowny styl jazdy. Trener Roman Jankowski nieco zmienił układ par. Pod numer 5 został przesunięty Szymon Szlauderbach, który w ostatnim spotkaniu zanotował zwyżkę formy. Zrobił krok do przodu i sprzętowo jest lepiej, i wynik też jest lepszy. Jeszcze nie jest to, co powinno być, ale długi sezon przed nami i miejmy nadzieję, że w kolejnych zawodach będzie coraz lepiej, skomentował Jankowski. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Kolejarz Rawicz. Pod numerem pierwszym Jamon Lidsey, z numerem drugim Todd Kurtz, z numerem trzecim Damian Baliński, pod czwórką jeszcze nie wiemy, z numerem piątym Szymon Szlauderbach i juniorzy to z numerem szóstym Kacper Pludra i z numerem siódmym Krzysztof Sadurski. Natomiast Wanda Kraków pod numerem dziewiątym Dominik Kosakowski, z numerem 10 Tero Arnio, pod numerem 11 Sebastian Niedźwiedź, z numerem 12 Michael Hartel, z numerem 13 Stanisław Burza, pod 14 to Krystian Stefanow i z numerem 15 Mateusz Pacek. Mój typ na to spotkanie 48-42 dla Wandy. Jeśli pogoda pozwoli i nie będą jechać w deszczu, to krakowianie powinni to spotkanie wygrać na własnym torze. W Rawiczu wydaje mi się, że zarządcy traktują to drużynę jako trening i wjeżdżenie się wszystkim tym, co nie łapią się do składu Unii Leszno. Tak to na tą chwilę wygląda. A zawodnicy jadą po prostu na luzie, bo wynik jest nie najważniejszy. Wy również możecie wskazać faworyta w tym meczu u góry na karcie. Teraz przenieśmy się do Krosna, gdzie tamtejsze Wilki podejmą lidera drugiej ligi żużlowej, drużynę z Opola.
W Krośnie niedzielny mecz Wilków z Kolejarzem Opole zapowiadany jest jako hit czwartej kolejki drugiej ligi żużlowej. Będzie to drugie podejście do rozegrania tego spotkania. Do pierwszego miało dojść 28 kwietnia, ale z powodu opadów deszczu mecz odwołano. Po tym czasie sytuacja obu drużyn nieco się zmieniła. Wilki spadły na czwarte miejsce, a Kolejarz po wygranej w Rawiczu 50-39 umocnił się na pozycji lidera. Przed tygodniem Wilki niespodziewanie przegrały na własnym torze z Polonią Bydgoszcz 44-46. Największym problemem gospodarzy w tym meczu, a także w poprzednim z Wandą Kraków były starty. Wyjścia spod taśmy to duża bolączka Krośnian. Okej, Kolejarz to faworyt rozgrywek i główny kandydat do awansu. Duży wpływ na przebieg starcia może mieć sytuacja kadrowa Sparty Wrocław. Klub z Dolnego Śląska użycza bowiem swoich juniorów opolskiemu zespołowi. Jako gość startuje Przemysław Liszka i Patryk Wojdyło. Obaj znaleźli się w składzie na piątkowy mecz w Gorzowie i podobnie może być w niedzielę w rywalizacji z Toruniem. Jeśli tak się stanie, to juniorską parę Opolan stworzą najprawdopodobniej Adrian Bialk i Damian Lotarski. Po przeciwnej stronie będzie Patryk Rolnicki, który wykorzysta przerwę w rozgrywkach PGE Ekstraligi. Wychowanek Tarnowskiej Unii to ogromne wzmocnienie Wilków. Może on skutecznie zastępować seniorów i kto wie, czy to właśnie nie Rolnicki przechyli szalę na korzyść gospodarzy. Awizowane składy na to spotkanie. Kolejarz Opole. Z numerem pierwszym Bjarne Pedersen, pod dwójką Hubert Łęgowik, z numerem trzecim Michał Szczepaniak, pod czwórką Denis Gizatulin, z numerem piątym Kevin Wolbert, z numerem szóstym Mateusz Adamczewski, z numerem siódmym jeszcze nie wiemy. Natomiast Wilki Krosno z numerem 9 Paweł Chlip, z numerem 10 Nikolas Porsing, z numerem 11 Edward Mazur, z numerem 12 Patryk Hansen, z numerem 13 to Andrzej Karpow, z numerem 14 jeszcze nie wiemy i pod 15 Patryk Zieliński. Mój typ na to spotkanie 50-40 dla Wilków. Myślę, że będą chcieli się szybko zrehabilitować po porażce z Bydgoszczą i udowodnić, że to był wypadek przy pracy. Choć to Opole jest liderem rozgrywek, to właśnie możliwa absencja juniorów z Wrocławia może im utrudnić walkę o punkty w Krośnie. Wy również możecie wskazać faworyta w tym meczu u góry na karcie. Czas przenieść się na jedyny mecz niedzielny Nice pierwszej ligi żużlowej, a mianowicie zaległy mecz czwartej rundy pomiędzy Orłem Łódź a Startem Gniezno. Gdyby ktoś przed startem sezonu powiedział, że po trzech meczach Hans Andersen będzie miał średnią biegopunktową na poziomie 1,539, to pewnie mało kto by w to uwierzył. Duńczyk ponownie miał być liderem Orła Łódź, a tymczasem mocno zawodzi. Wobec tego znalazł się poza awizowanym składem łodzian na niedzielny pojedynek ze Startem Gniezno. Nie można jednak wykluczyć, że w ostatniej chwili trener Lech Kędziora dokona korekty i Duńczyk wskoczy do zestawienia za któregoś z kolegów. Doświadczony szkoleniowiec awizował dwóch innych zawodników zagranicznych, Roana Tangeida oraz Kaja Huckenbecka. Ten pierwszy dotychczas spisywał się solidnie. Średnia 2 punkty na wyścig to niezły wynik. Niemiec jeszcze przed meczem w Tarnowie był najgorszym seniorem łodzian, ale zanotował całkiem niezły występ 7+2 i ma w tej chwili lepszą średnią od Andersena. Solidnie wygląda krajowy zaciąg Orła. Tobiasz Musielak od startu sezonu jest w niesamowitym gazie. Ponadto wiatr w żagle złapał Daniel Jeleniewski. Z tym zawodnikiem łódzcy kibice wiążą spore nadzieje. Wygląda na to, że Polacy mogą być motorem napędowym Orła w kolejnych spotkaniach, choć formę ustabilizować musi Rafał Okoniewski.
Większy komfort psychiczny w odniesieniu do składu na niedzielne spotkanie ma Rafał Wojciechowski. Nie mając żadnych wątpliwości postawił na zawodników, którzy pokonali u siebie ROW Rybnik. Czas pokaże, czy jego zestawienie zdoła o coś powalczyć w Łodzi. Analizując składy obu ekip, trudno nie pokusić się o stwierdzenie, że ważną rolę powinni odegrać juniorzy. Od nich może zależeć, która z drużyn po meczu będzie świętować zwycięstwo. Kibice na pewno oczekują ciekawego widowiska. Są spore nadzieje, że mecz będzie trzymać w napięciu, tym bardziej jeśli weźmiemy pod uwagę, że w ubiegłorocznym pojedynku tych dwóch ekip w Łodzi zakończył się rezultatem 45-45. Start ma optymalny skład, ale to Orzeł będzie faworytem. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Start Gniezno. Z numerem pierwszym Mirosław Jabłoński, pod dwójką Jurica Pawlic, z trójką Oliver Bertson, z numerem czwartym Oskar Pfeiffer, pod piątką Adrian Gała, z szóstką Kevin Pfeiffer, z siódemką jeszcze nie wiemy. Natomiast Orzeł Łódź z numerem dziewiątym Rohan Tungate, z numerem 10 Kai Huckenbeck, z numerem 11 Rafał Okoniewski, z numerem 12 Daniel Jeleniewski, z numerem 13 Tobiasz Musielak, pod 14 Kamil Kiełbasa, z 15 jeszcze nie wiemy. Mój typ na to spotkanie to 50-40 dla Orła. Myślałem, że nawet wygrają w Tarnowie, ale nie poszło. Teraz już w szczególności u siebie przegrać po prostu nie mogą. A Gniezno może, lecz nie musi. Tor jak zwykle zweryfikuje. Wy również możecie wskazać faworyta w tym meczu u góry na karcie. Mecz zobaczymy w Eleven Sport 2 od godziny 16:10. No i na koniec zostały nam dwa zaległe mecze piątej i trzeciej kolejki PGE Ekstraligi. Zaczniemy od spotkania na szczycie, gdzie Włókniarz podejmie Unię Leszno. Bez wątpienia mecz w Częstochowie zapowiada się najciekawiej. Od tygodnia czekamy na starcie aktualnych mistrzów Polski i lidera tabeli Unii Leszno z brygadą dowodzoną przez Marka Cieślaka, Włókniarzem Częstochowa. W drużynie gospodarzy mobilizacja, bo kto nie chciałby pokonać wielkiego faworyta rozgrywek. I to w dodatku na własnym torze, przed własną publicznością. Włókniarz w ostatnich dniach wiele robił, aby przerwę w rozgrywkach wykorzystać jak najlepiej. Paweł Przedpełski otrzymał szansę startu w finale Mistrzostw Polski Par Klubowych w Bydgoszczy, zaś Adrian Miedziński dostał wolne, aby móc odpocząć. Czy ta terapia zadziała? Jeśli częstochowianie chcą pokonać mistrzów, wysoka forma tych dwóch zawodników będzie nieoceniona. A Leszno, jak walec, rozjeżdża kolejnych rywali i miażdży przewagą punktową. Do całej ekipy jeszcze wrócił Hampel. Lwy mogą mieć spore problemy okiełznać byki, bo zresztą kto by ich nie miał. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Unia Leszno. Z numerem pierwszym Emil Sajfutdinow, z numerem drugim Brady Kurtz, z numerem trzecim Jarosław Hampel, pod czwórką Janusz Kołodziej, z numerem piątym Piotr Pawlicki, z numerem szóstym Dominik Kubera i z numerem siódmym Bartosz Smektała. Natomiast Włókniarz Częstochowa pod dziewiątką Leon Madsen, z dziesiątką Paweł Przedpełski, z jedenastką Fredrik Lindgren, z dwunastką Adrian Miedziński, pod trzynastką Matej Zagar, z numerem 14 Jakub Miśkowiak i z numerem 15 Michał Gruchalski. Mój typ na to spotkanie 46-44 dla Włókniarza, bo jak nie oni, to kto ma zatrzymać byki? Zresztą myślę, że zrobiłoby się ciekawej w lidze. A tak jak na razie mamy wyścig jednego konia, w sumie to byka. Wy również możecie wskazać faworyta w tym meczu u góry na karcie. Mecz zobaczymy w N-Sport Plus od godziny 15.
No i zostało nam nie mniej ważne spotkanie we Wrocławiu, gdzie Spartanie podejmą Anioły z Torunia. Z gry wypadł Maciej Janowski, a to stawia jego drużynę w bardzo trudnym położeniu. Gospodarze stracili jedną ze swoich trzech najmocniejszych strzelb. Załatać tę dziurę będzie naprawdę trudno. Pewny startu jest za to Jason Doyle i to chyba najlepsza informacja dla menadżera Jacka Frontczaka. Wszyscy w Toruniu wyczekują pierwszego zwycięstwa w sezonie. Czy we Wrocławiu się uda? Pewnie będzie ciężko, ale trzeba mieć na uwadze dwa fakty. Przede wszystkim Sparta jak dotąd nie porwała, a gdy do tego dorzucimy absencję Janowskiego, to szanse Torunian znacząco rosną. Będzie się działo. Chris Holder, no właśnie, wszystko fajnie, ale sukces nie będzie możliwy bez tego zawodnika. Przed byłym mistrzem świata poważny sprawdzian. Musi pomóc swojej drużynie w odbudowie. Kto jak nie on, jeden z liderów. Spartanie pokazali, że bez Maćka też potrafią stawiać opór i to nawet na wyjeździe. Tylko że Gorzów też miał swoje problemy. Wrocław jak chce awansować do playoffów, takie mecze musi wygrywać. A Anioły, jak teraz nie wykorzystają takiej szansy, to chyba będzie już po nich w najlepszej lidze świata. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. KS Toruń z numerem pierwszym Jason Doyle, z numerem drugim Norbert Kościuch, pod trójką Rune Holta, z numerem czwartym Chris Holder, pod piątką Niels Christian Iversen, z numerem szóstym Igor Kopeć-Sobczyński i z numerem siódmym Maksymilian Bogdanowicz. Natomiast Sparta Wrocław z numerem dziewiątym Tai Woffinden, pod dziesiątką Jakub Jamróg, z jedenastką Wacław Milik, pod dwunastką Gleb Czugunow, pod trzynastką awizowany jest Maciej Janowski, ale tutaj będziemy mieli na pewno zmianę, z numerem 14 Przemysław Liszka i z numerem 15 Maksym Drabik. Mój typ na to spotkanie 48-42 dla Spartan. Jednak postawię na Wrocławian. Z uwagi na to, że jadą u siebie i mają Maxa Drabika, który mogą zastępować każdego. Ale czy to naprawdę oznaczałoby koniec dla Torunia? A może jednak Anioły pokonają Spartan i wreszcie pojadą na miarę nazwisk w drużynie? Kurczę, już sam nie wiem, może wy nie macie wątpliwości. Możecie wskazać waszego faworyta u góry na karcie. Mecz zobaczymy w N-Sport Plus od godziny 20. No i na dziś to już wszystko, niech wygrają lepsi i jak zawsze oby bez kontuzji. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!